Cześć, pozdrawiam Was od siebie z ganku. Zainstalowałem sobie huśtawkę. Mam teraz trochę inną perspektywę na świat, taką bardziej rozchwianą. Jest w ogóle piękne lato już, nie jest zbyt gorąco, ale bardzo wilgotno. Sprzyja to roślinom, ziemia odzyskuje wilgoć utraconą przez kilka lat suszy. U mnie tu pięknie kwitnie mieszanka kwiaty polne, którą wysiałem na takiej skarpie, którą poszerzyłem, posypując ją wywrotką piasku. Akurat maki lubią piasek, więc dużo tego maku tu wyrosło. Natomiast chciałem powiedzieć o takich negatywnych stronach tych bujnych traw, które właśnie na wiosnę i na początku lata wyrastają, to jest o kleszczach. Popatrzcie, że jest ich tu bardzo dużo. O, teraz widzicie. Na ręce łazi mi kleszcz. Szuka jakiegoś miękkiego miejsca, żeby się wgryźć. Już tak 10 minut sobie łazi i ogląda. Jeszcze nie doszedł do jakichś większych miejsc, do gdzieś tam spodu ręki albo pachy, żeby się wgryźć. Tych kleszczy zbieram bardzo dużo. To, ile człowiek łapie kleszczy, ojejku, trochę mi łaskocze teraz po ręce, muszę go chyba jednak zgnieść. Może niekoniecznie je tak lubię, żeby je tolerować na swoim ciele, no i dobra, do widzenia, kleszczu. Tych kleszczy tyle zbieramy, ile chodzimy. Po prostu ile mamy kontaktu z przyrodą. Właściwie powinniśmy taki dziennik prowadzić i zapisać sobie, ile w danym roku kleszczy żeśmy uzbierali, bo to właśnie ilość zebranych, może niekoniecznie wgryzionych, ale kleszczy, które mamy gdzieś tam w spodniach, jest świadectwem tego, że rzeczywiście jesteśmy blisko przyrody. Jeśli chodzimy po jakichś szerokich, wykoszonych ścieżkach, bulwarach miejskich, no to tych kleszczy będziemy mało łapać. Ja bardzo lubię chodzić w miejscach bez ścieżek. Ta sama działka koło domu ma kilkanaście hektarów, więc jakbym tylko chodził po ścieżkach, to bym wielu rzeczy nie zobaczył. A ja codziennie próbuję wybrać sobie nową trasę, miejsce, gdzie jeszcze nie byłem. Zdarza mi się, że 15 lat nie byłem w jakimś miejscu na swojej działce. I właśnie przez to, że ciągle w nowe miejsca chodzę, no to te kleszcze łapię, bo się przedzieram przez takie łany metrowe. Wczoraj właśnie przedzierałem się, i to w krótkich spodenkach, przez taki metrowy łan pokrzywy i nawłoci. Nie dość, że się strasznie poparzyłem. Akurat już tak zawędrowałem, że musiałbym 500 metrów się z powrotem przedzierać przez inne łany, więc wolałem już tych 10 metrów po pokrzywach przejść. I po prostu zbudziłem się o 4 rano, nogi spuchnięte, różowe, po 30 ugryzień komarów, nie dość tego, bąble po pokrzywach, no i jeszcze kleszcze. Ale słuchajcie, nie ma co panikować. Ja wiem, że zdarzają się przypadki, że ludzie łapią boreliozę, ja tego nie neguję, ale wydaje mi się, że borelioza jest chorobą bardzo ciężką w zdiagnozowaniu. Są w obie strony fałszywe sytuacje, że mamy właśnie zdiagnozowaną, a tak naprawdę jej może nie mamy, albo może ją mamy, a nie jest zdiagnozowana. Jest to bakteria, która się ukrywa w różnych tkankach naszego ciała. Mnie ugryzło, myślę, że około 8000 kleszczy ugryzło. Nie mówię o tych, które wyrzuciłem. Spokojnie 8000. No i co ja mam robić? Ja się nie testuję nawet, no dolegają mi różne rzeczy, tu mnie coś boli, tam mnie coś boli, ale w końcu jestem stary, 50 na ramieniu i po prostu no trzeba będzie się z tym światem pożegnać. I wydaje mi się, że nie można panikować i ta panika okropna, odrażająca panika boreliozowa jest podobna jak ta panika właśnie z koronawirusem. No my właśnie jakoś tak oszaleliśmy. Ja myślę, że tu jest dużo analogii w ogóle między właśnie strachem przed kleszczami i strachem przed różnymi infekcjami wirusowymi. Po prostu no my odrzucamy w ogóle prawdopodobieństwo, że coś tam się może złego stać. A coś nam się może złego stać nie dlatego, że mamy wirusa albo kleszcza, tylko dlatego, że na przykład nas coś napadnie z kijem baseballowym, jakiś blockers, albo po prostu no, coś nam się złego stanie. No. I to jest po prostu część życia. Strach przed kleszczami to jest jeszcze taki problem, że dzieci się teraz boją kleszczy i no bardzo często są takie sytuacje, dzieci jadą na jakieś zielone szkoły, a mama im mówi tylko nie wchodźcie w trawę i dzieci płaczą, dzieci mają stany lękowe. Kiedyś dzieci normalnie biegały po polu, pomagały rodzicom zbierać siano, były całe po prostu pogryzione, podrapane, podrapane jeżynami. Przecież to jest naturalna akupunktura. A teraz właśnie uciekamy od tej pięknej natury, która nas otacza. Po prostu stwarzamy taką ilość barier, tak zupełnie się od niej odcięliśmy, no, że potem też jesteśmy mniej odporni na patogeny. Także taki mój apel, ludzie, nie panikujcie, nie po prostu nie brecie już o tej boreliozie ciągle. Przestańcie mówić o koronawirusie. Naprawdę, większość z nas jest odporna, może sobie nawet poradzić z patogenami, które są w kleszczach. Po prostu nasz organizm, kiedy jest mocny, kiedy jesteśmy wypoczęci, kiedy jesteśmy w dobrym nastroju psychicznym, nie jesteśmy zdołowani, nie jesteśmy w depresji, kiedy jesteśmy uśmiechnięci, kiedy mamy fajną pracę, kiedy nie jesteśmy przepracowani, kiedy mamy fajnych bliskich, kiedy mamy kogoś, kto nas kocha, naprawdę przed tym wszystkim się obronimy.
No naprawdę trzeba jakoś bardziej pozytywnie myśleć. Naprawdę, po prostu myślmy pozytywnie, pozwólmy dzieciakom biegać w pokrzywach, zbierać kwiaty i być żądlonym, kąszonym przez po prostu to, co je otacza, żeby sobie wyrabiały tą naturalną odporność i taki naturalny kontakt ze środowiskiem.